Cześć, witajcie na kanale Królicza Strefa. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie porządki w klatkach. No i pokażę również nowe nabytki, które zawitały do mojej hodowli. Także zapraszam do oglądania. No i dobra, zaczynamy od klatki z samczykiem wiedniem niebieskim. Trochę koguty przeszkadzają, no ale musicie niestety to wybaczyć. Także samca sobie przekładamy. Oj, samczyk już ładnie urósł. Tutaj do chwilowej klatki, gdzie były młode burgundzkie, które się sprzedały. Także zaczynamy. No i obornik mamy wyrzucony. Teraz sobie klatkę zdezynfekujemy. Ja używam do tego Sandezji. Sucha dezynfekcja. Jest to dla mnie najwygodniejsza opcja. No i z tego, co tam się dowiedziałem, też jest bardzo skuteczna, także klatkę sobie obsypiemy. Nie wiem, czy mówiłem Sandezja, chyba tak mówiłem, że używam Sandezji. Tak to wygląda. Dobra, idziemy po słomę. No i pierwsza klatka gotowa. Królik oczywiście dodatkowo sianko dostał, także przerzucamy sobie samczyka. Chodź tu. O. Samczyk ma pół roku. Waga na dzień dzisiejszy to jest 4 kg. Przed chwilą ważyłem, także równo 4 kg samca. Dobra. Samca zamykamy i bierzemy się za samiczkę. No i samiczka wiedeńska już również na swoim miejscu, klatka czysta, zdezynfekowana, siano uzupełnione. Waga samiczki na dzień dzisiejszy to jest 4 kg 800, tam z groszem jeszcze, także 4800 ponad jest. Myślę, że to waga dobra. Tak to wygląda. No i nic, zabieramy się za kolejną klatkę. No tutaj sam jest burgundzki. Także działamy. No i samczyk burgundzki również gotowy. Klatka czysta, zdezynfekowana. Oczywiście siano. Waga samca to 4 kg 400. Do samca niedawno dojechały dwie nowe panie, ale to się dowiecie więcej w dalszej części odcinka. Tak to wygląda.
No i kolejno bierzemy się tutaj za klatkę tej samiczki. No i kolejny królik w czystej klatce. Ta samiczka jest z końcówki maja, więc raptem ma 4,5 miesiąca, a jej waga to 3 kg 700. Piękna. Jedziemy dalej. No i ta duża samiczka również już ma czystą klatkę. Ta samiczka ma 10 miesięcy i waży 6,5 kg. No nie umie jej zakocić. Nie wiem, co z tego wyjdzie. No ale zobaczymy. Jeśli dalej będą mizerne skutki. Możliwe, że jest troszeczkę zapasiona. Całkiem możliwe to jest spowodowane tym, że nie da się pokryć, no ale jeśli dalej to tak będzie wyglądać, no to niestety będzie trzeba się jej pozbyć. No. No dobra. Pierwsza klatka gotowa. Także przechodzimy do drugiej. No jesteśmy przy drugiej klatce. Tutaj porządek robimy tylko tym dwóm samczykom. Tutaj jest pierwszy, tu znajduje się drugi, a potem opowiem o reszcie bandy. No i kolejno dwa samczyki, które już mają też klatkę posprzątaną. Samczyk również z końcówki maja. Jest to brat tamtej właśnie kolorowej samicy. Jeden jak i drugi. Tu jest drugi. Waga tamtego jest 3 kg 700, ten ma troszeczkę mniej, 3 kg 400. Tak wygląda. Tak jak mówię, są to bracia tamtej samiczki kolorowej z tamtej klatki, z końcówki maja. No i z porządków w klatkach to na dzisiaj tyle. A teraz pokażę Wam nowe nabytki, które przyjechały do mnie dokładnie tydzień temu. No i tutaj pierwszy nowy nabytek hodowli. Tydzień temu do mnie przyjechał. Jak widać, jest to królik belg olbrzymi, jest to samiec. Samczyk ma pół roku i waży już 5 kg 300. Także dość ładnego okaza mi się udało dostać. Widać ucho potężne i bardzo ładnej budowy też. Nie czuć kości, nic. Tak wygląda, tak się prezentuje. No pokaż no się.
No Misiolinko, pokaż też się, bo fuczysz do aparatu i do telefonu, do kamery. Misia, Mila, masz, pokaż się. Tak. Dobry pies, no. Widzisz, nowy kolega. Tak jest. I przechodzimy dalej do góry. No i kolejno od góry samiczka, królik burgundzki z rodowodem. Samiczka jest... No pokaż no się. Pokaż ucho. No ze stycznia tego roku. Ze stycznia tego roku i jest już dopuszczona 6 października dopuszczona. Obok kolejna samiczka, również królik burgundzki, również z rodowodem i samiczka jest również ze stycznia. Tak wygląda. Również ją dopuściłem, była dopuszczona 3 października. I tutaj pierwsza samiczka z hodowli burgundzka po pierwszym wykocie. 10 sztuk, 6 odchowanych. Króliczki się już sprzedały. I samiczka jest również dopuszczona. I była dopuszczona 1 października. Wszystkie samiczki dopuszczałem tylko raz. Już nie będę tego powtarzał. Jak siadło, to siadło. Jak nie, to nie i będziemy czekać na wiosnę już później. Także w dzisiejszym odcinku to wszystko. A ja już się z wami dzisiaj żegnam. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.